Dobra, przyczyście.
Musimy Widera Szczepan.
Co? No ale wiesz, później powiedzą, że nierówne szanse, tak? Bo przed tamtym podejściem było, a przed tym nie. Gotowa?
Sztanga gotowa, Widera Szczepan, 270 kg na sztandze.
Go!
Sędziowie werdykt, podejście zaliczone. Zmieniamy na 280 kg. Jabłoński Paweł z AZS-u Politechniki Warszawskiej wykona swoje trzecie podejście. Przygotuje się Lipka Rafał i Pytawski Miłosz.
Gotowa?
Sztanga gotowa, 280 kg, taki jest aktualny ciężar. Paweł Jabłoński, reprezentant AZS-u Politechniki Warszawskiej. Przygotują się Lipka Rafał do 302,5 i Pytawski Miłosz do 310.
Go!
Podejście. Przepraszam, proszę jeszcze raz o werdykt. Proszę jeszcze raz o werdykt. Podejście zaliczone stosunkiem głosów. Zmieniamy na 302,5 kg. Lipka Rafał wykona swoje trzecie podejście. 302,5 kg. Dostałem taką informację, że jest to rekord życiowy. Także oczywiście, jeżeli zawodnik go podniesie. 302,5 kg. Lipka Rafał, reprezentant klubu Kobra Jasko Ścian.
Mocno Rafał, Kobra. To jest ten klub, co ma mocne ciągi. Trener Roman. Drugi trener pan Włodek Żmijewski. Wszyscy są znani z tego mocnego boju. Ty też możesz taki być.
Go!
No tam było siły na więcej, było siły na więcej. I tak, trzy białe, gratulujemy nowego rekordu życiowego u Rafała. Zmieniamy na 310, Pytawski Miłosz wykona swoje trzecie podejście, przygotuje się Grabowski i Ceglarek, obaj do 335. Przypominamy o odebraniu badań. Dostępne są one tutaj przy stoliku speakera. Osoby, które już skończyły start, proszone są o odbiór badań.
Gotowa?
Sztanga gotowa, ciężar 310 kg. Zapraszamy zawodnika Tęczy z WM Kielce, Pytawskiego Miłosza. Przygotują się Grabowski Daniel oraz Ceglarek Sławomir.
Go!
Podejście niestety niezaliczone stosunkiem głosów. 332,5 kg.
Weźcie,
Przepraszam, 335, 335.
przetrzyjcie.
Dwóch zawodników mamy na tym ciężarze. Jako pierwszy Grabowski Daniel, następnie Ceglarek Sławomir. Zawodnicy dwukrotnie zmienili dyspozycję co do tego podejścia. Uśmiechają się tutaj na sali rozgrzewki. Będą się cieli. Zobaczymy, który podniesie.
335, ej.
335.
I przetrzyjcie gry.
335 na sztandze.
Gotowa?
Gotowa. Jako pierwszy podchodzi Grabowski Daniel.
I podejście zaliczone. Patrzcie, Żubr zrobił to w takich spodenkach z kieszenią. <laughs> Zamiast kostiumu wspomagającego. A teraz zobaczymy, co na to odpowie Sławek. Czy też pociągnie ten ciężar, czy go zaliczy?
Chłopaki, weźcie, przetrzyjcie, żeby były równe szanse. Gotowa?
Sztanga gotowa. Ceglarek Sławomir. Witamy serdecznie na sali pana Pawła Fileborna, prezesa Polskiego Związku Kulturystyki i Fitnessu Trójboju Siłowego. 335 kg na sztandze. Przed chwilą widzieliśmy ten ciężar w górze. Ostatnie poprawki, tak. Pomost nie może być śliski. Zawodnik musi mieć stabilizację, musi mieć punkt podparcia w stopach, tak aby ten ciężar unieść do góry i zaliczyć. Idzie do góry, tak, idzie, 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 idzie. No niestety, wyśliznęło się z ręki, Daniel podniósł, Sławkowi się tym razem nie udało, podejście niezaliczone.
Koniec?
Jest to koniec aktualnej klasyfikacji na dzisiaj. Prosimy o poczekanie na oficjalne wyniki, a teraz poprosimy obsługę o
Rozpoczniemy od kategorii 75 kg. Drugie miejsce zajął Michał Rożnowski, Klub Sportowy Tęcza Społem Kielce, 545 kg. I pierwsze miejsce Adam Jasiński, także Klub Sportowy Tęcza Społem Kielce, 585 kg. Pan Adam za miesiąc będzie miał start na Mistrzostwach Świata Weteranów w trójboju siłowym. Prosimy pana prezesa Pawła Fileborna do dekoracji, pana Marka Kruszewskiego. Brawo, najlepszy zawodnik z kategorii 75 kg Pucharu Polski 2010. Wielkie brawa.
Dziękuję bardzo. Kategoria 82,5 kg. Czwarte miejsce Rożnowski Paweł. Tęcza Społem Kielce 475 kg. Trzecie miejsce Tułodziecki Janusz, TKKF Herkules Warszawa 587,5. Drugie miejsce Strzelczyk Kamil, Klub Sportowy Tęcza Społem Kielce. I zdobywcą Pucharu Polski został Kamiński Arkadiusz, Klub Sportowy Zamek Urzędnik. Zapraszamy. Tułodziecki Janusz, trzecie miejsce. Dekorują prezes Polskiego Związku Kulturystyki Fitness Trójboju Siłowego, pan Paweł Fileborn, wiceprezes do spraw trójboju, pan Marek Kruszewski oraz organizator i przewodniczący kolegium sędziów, pan Wojciech Kardynalski. Najlepsi zawodnicy kategorii 82,5 kg. Wielkie brawa. Dziękuję bardzo. I kategoria 90 kg. Zawodnik nie uzyskał limitu. Kulik Damian, zapraszamy. Miejski UKS Herkules Modliszewice, pierwszy zawody tego zawodnika. Nie uzyskał limitu niestety. Trzecie miejsce Rożnowski Edward, Klub Sportowy Tęcza Społem Kielce. Brawo, weteran. 580 kg. Drugie miejsce Michał Baran, Klub Sportowy Tęcza Społem Kielce. Zapraszamy. I pierwsze miejsce, jeden z najlepszych zawodników na świecie, Europie, Jan Wegiera, Wiking Strachowice, 870 kg. Nowy rekord Polski w wyciskaniu i w trójboju siłowym 290 kg. Brawo! Baran Michał jest. Jan Wegiera 290, poprawił rekord w singlu w ławce oczywiście o 7,5 kg, a w trójboju poprawił aż o 17,5 kg.
Najbardziej chyba zasłużony zawodnik dla naszej reprezentacji. Wielkie brawa. Brawo, panie Janku, dziękujemy bardzo. Brawo. I kategoria 100 kg. Drugie miejsce Filip Maj, Klub Sportowy Tęcza, Sport Kielce. 585 kg. I pierwsze miejsce kolega klubowy Radosław Soboń, 632,5 kg. Zapraszamy. Dekorują pan Paweł Filebon, prezes Polskiego Związku Turystyki Fitnessu Siłowego, pan Marek Kruszewski, wiceprezes oraz pan Wojtek Kardynalski. Najlepsi zawodnicy kategorii 100 kg.